Która jest słabsza.
No,
Ała!
Artur.
uważajcie.
Muszek, no co ty zrobiłeś?
No bo...
On jest, on jest, on jest, on jest! Zabiłem go, zabiłem go.
<laughs>
Boże drogi, a jakie tutaj są emocje? Drodzy państwo! Okej, okay, okej, twój kolega, czy on tam miał, mówił, że Szmari będzie dla ciebie podobno idealną partnerką.
Weźcie...
Uważaj, Green do ciebie idzie. Green, green, green z tej strony.
Cześć, z tej strony Szmari, promocja Muszek oraz Arktus. Dzisiaj zagramy sobie na Bedwarsach na Hypixelu.
Arktus.
Jesteśmy na arence.
Tej mapy.
Gdzie, jaki kolorek?
Jak ja tej mapy nie lubię. Nie wiem. Może Redy. A ja tej mapy nie lubię, no.
To są
Pójdę.
Żyjesz.
straszne, no. Nie lubisz mapy.
O, rzuć, mój ulubiony kolor.
<laughs>
Tak. Masz, masz złoto.
Chcieliśmy być redami przed chwilą.
Za złoto obuduj łóżko.
Ja idę na diamenty na lewo.
Okej. No Szmari, kto, ktoś mi wziął złoto.
Ja jedę na środek.
Kto mi wziął złoto?
Może ty sam.
Ci oddaję.
Ja obuduję.
Promocja! Ja obudowuję. Było ustalone.
Chodź na środek, pójdziemy.
Ktoś niech pójdzie na diament na prawo jeszcze.
Dobra, promocja, idź se.
Dobra, masz. Idę.
U.
No sorry, w sensie pójdź po diamenty, no.
Ja jestem na środku.
Już? To szmaragdy zbieraj.
Tak się zastanawiam, czy się nie dobudować do czerwonych.
A co, nuby są?
A...
No, możesz.
A co, nuby są?
O.
A co, nuby są?
Oczywiście.
A, to... <gasps> Where is...
To odbiór y, itemków.
Co najpierw kup... Co najpierw kupujemy?
Nie wiem.
Forge?
Karpa dla mnie.
Nie, to Forge lepiej najpierw. No. Żebyśmy mieli na obudowanie tego wszystkiego. Mm. Możecie zbudować jeszcze taką malutką palisadę wokoło tego.
No okej, ale z drewna, z wełny, z czego?
Mm.
Z wełny, palisada z wełny.
Okay.
A łóżko ewentualnie tam jeszcze otoczyć jakimś szkłem, żeby te fireballe nie przechodziły.
Ej, y,
Na środek?
Promocja, weź kup, weź kup wełnę i to obudowuj wełną, okej?
O.
Hmm?
tam pójdę...
Dobra.
A nie.
No już to już.
No to zabuduję.
Nawet kill.
Promocja.
Hmm?
Miałbym taką pro... O, to właśnie dobrze, że obudowujesz wełną.
No widzisz.
No grzeczny promocja, grzeczny.
Oj, Artur, Artur, będzie wojna.
A jaka?
Już czuję. No, z, z promocją.
A jaka?
Ogólnie.
Promocja.
Jaka wojna?
Przepraszam. Przepraszam. Ale my się przyjaźnimy, prawda promocja?
Mm. <laughs>
Tak, prawda, prawda.
Tak.
A, okej. Wiesz, jak nie, to źle.
No tak. Przyjaźnimy się.
A, okej. Okej.
Tak, chodź po szmaragdy.
Tak, to takie prawdziwe, nie?
<laughs> Takie prawdziwe, a jednak nie.
No.
Alarm zielony idzie.
O,
Where?
Prawdopodobnie.
tędy.
Where? I don't know. I can't remember where is he.
Nie. Ej, mam lagi małe, ale mam.
On ma cztery H P jeszcze, muszę go ubić. I ubiłem.
Dobra, ja go ubiłem.
No, no nie, no serio, i ma jeden H P i Artur go zabił, no super.
Nie widzę.
Pierwsze zabójstwo Artura. Gratuluję.
Jej!
Ja sobie kupię zbrojkę.
Ja też se kupiłem.
Ja ci jeszcze za chwilę przyniosę te mm, szmaragdy.
Ja też se kupiłem. <gasps> Nie!
A to nie lepiej obsa kupić?
Opsa, właśnie, opsa. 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 Psa, hopsa.
Za późno.
Coś tutaj jest, Artuś.
Promocja chyba.
Arktus tam jest.
Zanieś to do skrzynki.
Ale co?
Szmaragdy ci na drodze położę.
Yy.
A, okej. I tak chamsko, teraz ktoś by kupił se łuki, bym nie strącił tak chamsko. No,
Właśnie, możemy też kupić jeden łuk, tylko ta, wtedy ta osoba musi siedzieć w bazie.
no ja to ja, to ja jestem do tego idealny.
No to Artur.
No dobra, odkładam szmaragdy i robię sobie dalej palisadę.
To świetnie. To rób tą palisadę.
Artur, pomóc ci?
Kto tam się bije, Szmari?
Ja, oczywiście.
Tylko nie róbcie ze wszystkiego z wełny. Zróbcie jeszcze to ze szkła jakąś tą warstwę, żeby dwa fireballe nie zniszczyły całej, nas całej naszej
Obudowę? No okej.
Ja chyba wracam do bazy.
bazy. No, przydałoby się.
A to co, ktoś tam idzie?
Mm.
Tak.
Y, Redzi idą na diamenty, Redzi idą na nasze diamenty.
Idź ich zabij.
No okej, no tylko odkładam potrzebne mi itemy. Y, nie potrzebne.
Redzi, Redzi się już dobudowali.
Dobra. Okej, niech ktoś kupi nożyce, okej?
Ale nie można dawać.
No nie, spadł.
To ja sobie zbrojkę kupię za złoto.
Four, three, one,
A ja to szklana buduję.
Kupię kij.
zero, odrodzenie, okej.
Dwóch czerwonych na diamentach. Dwóch czerwonych, uwaga.
U, czerwony.
Okej, okay. Muszek, to ja pójdę z tobą.
Idziemy?
Czekaj, ja jeszcze, ja jeszcze nigdzie nie idę. Czekaj, czekaj, bo ja muszę odłożyć itemy. Tak, odkładam to, to, to.
Dobra, bo ja wiesz, już tam jest broń.
Eee, e, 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 ej, ej!
Co?
Właśnie są?
Patrzcie.
W bazie są. W sensie fireballami rzucają. Trzeba to szybko odbudować, żeby...
No, tam, e, zielony.
Trzeba to szybko odbudować.
Zielony.
Dobra. Ja idę na tego czerwonego z lewej.
Ja też, Szmari, z tobą.
Szmari tu idzie.
Teoretycznie powinien go pokonać, ale on pewnie mnie zrzuci.
Nie, patrz.
Nie, ucieka, ucieka. No bo on ma di- dużo diamentów. No nie, zrzucił mnie. Ale ja tego też rzuciłem.
Zbierajcie diamenty, to kupimy starta.
Dobra, ja tak jakby co zrobiłem tak, żeby czerwony nie dostali diaksa.
Dobra.
A dobudowaliście się na dwie strony?
Mm, No, jeszcze jedna.
Ktoś chce kupić sobie zbroję diamentową?
Ja.
Szmar... Albo obsydian może lepiej kupcie, nie wiem.
Zakup. I na razie wystarczy tak.
Tam w skrzynce sześć szmaragdów.
Cześć, muszek, pójdę z tobą.
Tam jeszcze diamenty zaniosłam jak coś.
No dobra. Ja też właśnie wracam z diamentem.
Okej, ja pilnuję diamentów.
A ja szmaragd.
Tylko jedna osoba też, jedna osoba musi być w bazie, bo jak ktoś kupi niewidkę, to jest straceni.
Dobra, to ja idę do was.
Uwaga, czerwoni szukają się na yy, diamenty.
Tutaj promocja, ja tam pójdę do...
Dobra.
No, gościu, boisz się?
No na pewno się ciebie boi.
No.
<laughs>
Mhm.
<laughs> Wyrzucać las, dobra, wyrzuciłem.
Nie, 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 zepchnął mnie.
Zero, mnie też.
Zieloni, tak?
No.
I żółci.
To trzeba z nimi uważać.
No dobra, poczekam jak tu sobie.
Promocja, dlaczego ty nie masz zbroi?
E, mam laga.
To tutaj, żeby fireballi nie rzucali w nas i żebyśmy mieli taką przewagę troszeczkę.
Ej, ile?
Nie wiem.
Uwaga.
Jakiegoś emeralda chyba.
Co? Rzucają? A, okej.
Tak, to ja idę na te.
Czerwona atakuje z lewej.
Jak? Jak to zrobić?
Ale nie, trochę się wycofuje. Dobra, to ja tu może zamknę to przejście, żeby nie wszedł. I tu będzie tak, zamknięte.
Dobra, ja... Nie wiem, co ja mam obudować szkłem.
Ej, a no... Czy czemu promocja nie masz zbroi w ogóle? Nie ma się zbroi?
No właśnie, też za...
No.
Ale może się zbagowało.
Ja też.
No bo właśnie chyba tak.
No.
Wracam do bazy.
Dobra, ja obudowałam z jednej strony.
Ile masz diamentów? Tam wejdź do skrzynki.
Ile diamentów potrzebujecie?
Ej, tutaj, łap.
Ojej, tu, dobra, mam już.
A, gdzie tu jest?
Czekaj, ja tu chcę wejść. E, kto, kto chce dwa diamenty? Albo do skrzyni.
Dobra, mamy następnego f- y, tego forge'a.
Szarpa, no dobrze. Albo ewentualnie możemy zbierać y, M te diamenty i żeby już mieć emeraldy. W bazie.
Dobra, ktoś idzie na czerwonych.
Może, na, może trochę się najpierw uzbrójmy.
Dobra.
A dopiero później... Aha! Fireballem go, gościu, gościu mnie zrzucił.
Fajnie.
Gdzie?
Na drodze.
No jak szedłem na środek, ale nic nie, na szczęście nie miałem wartościowego.
Aha, okej. Ale nic nie miałeś wartościowego, to oznacza, że co miałeś?
Chodź po szmaragdy.
Ka- kamienny miecz i piętnaście żelaza.
Eee, ma ktoś, ma ktoś trzy, trzy diamenty?
Y,
Dobra, szmari, ja pobuduję, ja pobuduję.
zabudować trzeba osadę, bo nam rozwalili z fireballem.
Masz, zanieś, do bazy zanieś, Artur.
Co? Dobra, już. O nie, strzelają.
Tylko uważaj, bo mają łuk, mają łuk. Ja cię osłaniam trochę.
Daj szybko do bazy.
Dobra, uciekłem, uciekłem, uciekłem. Uciekłem. Dobra. Yy,
Ci, bo
Eee,
to.
trzeba strzelać w tych zielonych, bo oni tam mają łuk. I gość tam stoi na tej wieżyczce na górze i strzela z łuku. Trzeba zbierać y, ten.
Bo tam będziemy się ubierać, co?
Trzeba... To może ja kupię łuk.
Okej. Ja tutaj chodzę sobie z pizzem.
Tylko będę w bazie tylko.
Tak jakby co obudowuję, tak żeby z jednej strony zieloni nas nie mogli strącić. O nie, niebieski idzie.
Niebieski idzie. Uważaj, zabij go.
O nie, on ma kamienny miecz!
mm, gdzie?
On ma kamienny miecz! Zgin zabiłem, zabił go, zabił mnie. Idzie do naszej bazy, do naszej bazy idzie.
Idzie, idzie drugi.
Przez główne wejście, przez główne wejście.
Buduję.
Jest.
Barykada na głównym wejściu. Dobra, jest.
Szma.
Yy, chwilę.
O nie!
Wow!
Ja spadłem.
Rzucił fireballem. Yy, zieloni
Mm.
Ale trzeba, trzeba szybko budować.
rzucają fireballem.
Niech ktoś obudowuje cały czas bazę.
Dobra, wiecie, ja wezmę szkło trochę, szkła trochę.
Okej.
Promocja, dlaczego ty sobie nie kupujesz żadnej zbroi?
<laughs> Ja to tylko buduję. Albo. Bo nie mam diamentów.
Dobra, ja mam łuk ten najlepszy z emeraldy, więc trochę mnie brońcie.
Okej. No nie, źle postawiłem szkło. Straciłem jedno szkło.
Dobra, wracam do bazy.
Dobra, szmari, tak jakby co ja tutaj już tak trochę obudowuję. O nie, niebieski idzie. Dobra.
Dostałeś pomoc, dwa razy został z łuku. Trzy.
Zabiłem go.
Nie, ja go zabiłem.
Zabiłem.
Ja go zabiłem. Trzy razy go z łuku.
Nie, ja go zabiłem.
Ja go z łuku. Ja go zabiłem z, z łuku.
Ja go zabiłem. Ja go zabiłem. Ja. Ja.
No to na czacie zobacz, co masz napisane.
No nie wiem, no.
Trzy razy go trafiłem z łuku. Dostał po pięć H P za każdym razem.
No trzy.
Ło, ale tam zie- zielony mnie atakuje.
Nie, ja go zabiłem.